Siema, dzisiaj gramy w Bedwarsy. I, i to, i to tyle. Generalnie już nie mam za bardzo pomysłu na odcinki i, i tak na dobrą sprawę posiłkuję się innymi twórcami. Jest to kiepskie, wiem, ale pracuję nad czymś naprawdę fajnym, o czym dowiecie się w następnym odcinku, który będzie w czwartek, bo tak, wreszcie wrzucę drugi odcinek w ten sam tydzień. Obiecałem wam to jakieś, no ze dwa tygodnie temu i jeszcze ani razu nie wrzuciłem dwóch odcinków w tygodniu. Też po tym jak skończymy robić to, co aktualnie robimy, to mam parę fajnych pomysłów, na których zrealizowanie jednak będę potrzebował trochę czasu. Postaram się to zrobić jeszcze w święta, bo nagrywam to w sumie w piątek, wy to widzicie w poniedziałek. Czyli teoretycznie <clears throat> będę te odcinki nagrywał jeszcze w czasie, jak będziemy tworzyć to, co... To było trochę dziwne. Będę te odcinki jeszcze nagrywał w czasie, w którym będziemy robić to, co dla was przygotowywujemy. Dobra, w trakcie, w którym to dla was przygotowywujemy. Dlatego zostawcie suba, bo lecimy po sto do końca miesiąca. <clears throat> A, bo złoty żyje. A, bo ja mam kill off. Nawet nie wiedziałem. W ogóle Szymcio, którego możecie znać z poprzednich odcinków, zaproponował mi, żebym robił nawet trzy odcinki tygodniowo. Jedyne, co mu na to odpowiedziałem, to nie wiem, ledwo jestem w stanie jeden zrobić, pomimo tego, że mam, mam dość sporo czasu w porównaniu do tego, co było jakiś czas temu.
Czy cię kurwa pojebało?
Yy, co? Coś miałem powiedzieć. Aha, że od dwóch tygodni próbuję się zmusić do nagrania dwóch odcinków. I <laughs> no, idzie mi to w sumie, w sumie to nie idzie. Wow, niesamowite. <laughs> Ale żem zajebał. Już trochę zaczynają mi się w sumie nudzić Bedwarsy, co, no, czy w sumie, w sumie to nie, <laughs> ale zaczynam coraz częściej grać w coś innego. W sumie dobrze, bo ileż można grać te Bedwarsy. <laughs> Zastanawiałem się też, czy nie nagrać czegoś z nowszych wersji, ale nie wiem w sumie jakby się to przyjęło na kanale, na którym wszystkie filmy są z jeden osiem P V P. Dlatego na razie sobie to darowałem. W ogóle zauważyłem też ostatnio, że znacznie mniej osób czepia się o to, że ktoś jest dobry. W sensie dawno nie widziałem, żeby ktoś mi napisał, że mam makro. No chyba, że jestem ślepy i nie widzę tego po prostu. Czym ja miałem emotki? O, no. Ten mi coś napisze. Nie. <laughs> Czy ja o czymś wspominałem przed momentem? Zapomnijcie o tym, co mówiłem. No cóż. O Boże, a to co to za makro się włączyło, koledzy? Nie miało wyglądać, nie? A to, że ktoś po prostu jest lepszy, nie znaczy, że od razu ma cheaty, kolego. Też taka sytuacja. No cóż, ja w ogóle zastanawiałem się też ostatnio, czy nie nagrać poradnika do Bedwarsów.
Piramidka oczywiście musi być idealna. Ten od P V P jeden szesnaście chyba. Brat pomylił wersję. No dobra. Dobra, zabiłem go jakimś cudem, nie wiem nawet jak. Perfekcyjna gierka. <laughs> Dawno nie zagrałem lepszej. O Boże. F P S-y w lobby. Matko boska. No przyjaciel nie ma szans, no niestety. No. Już ogarniam makro, przepraszam. A tak będąc z wami całkowicie szczerym, to nie wiem, coś, coś miałem powiedzieć. Coś o następnych odcinkach, ale za chuja sobie nie mogę przypomnieć. A, wiem, że nagram dla was najpewniej coś w stylu jakiegoś poradnika może, bo w sumie dawno nie nagrywałem żadnego poradnika. Yy, wyleciało mi z głowy, co miałem powiedzieć. No nieważne, w każdym razie nagram dla was parę poradników w najbliższym czasie. Nie tylko dotyczących P V P. No więc jakby co mogę rzec? Mam szczerą nadzieję, że nie zabijecie mnie za to, że ostatnio są dużo gorsze filmy. O, tego się nie spodziewałem. Obiecuję, że następny filmik będzie już lepszy. G G.